Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku poradnikowym na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się wgrywaniem customowych plików do naszej gry. Zapraszam serdecznie. Na cel dzisiaj bierzemy mapkę oraz HUD. Zajmiemy się na początek radarem. Kopiujemy go sobie prawym przyciskiem myszki i teraz wchodzimy w nasz folder z MTA. Ja niefortunnie mam to na dysku C, tak więc wy wchodzicie tam, gdzie macie ten zainstalowany MTA, wchodzimy później w folder MTA, później w folder CGUI oraz obrazki i tutaj wklejamy nasz plik. Tak jak widzicie, mam tutaj już swój radar wklejony. Szybkie przybliżenie teraz na ścieżkę. Ok. Kolejnym krokiem jest wklejenie naszego HUD-u do folderu z samym GTA, tak więc tak samo kopiujemy nasz plik i wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowane GTA San Andreas. Później wchodzimy w folder GTA San Andreas, następnie folder Models i tutaj wklejamy nasz plik. Jak widzicie, plik HUD jest już tutaj na miejscu. Ok, mam nadzieję, że ten krótki poradnik Wam się spodoba i przede wszystkim pomoże. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a gdybyście mieli jakieś propozycje, na jaki temat mogę nagrać kolejne poradniki, dawajcie znać. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się, hej.